Wielkanocny przegląd, ale tym razem jesteśmy w Sinsay. I koniecznie oglądajcie do końca, żeby zobaczyć, co fajnego tam znajdziecie. Na samym początku rzuciły mi się tutaj takie świeczuszki w kształcie jajek. Były one za dwadzieścia złotych. W ogóle bardzo fajny sposób podania ich. Taka fajna poduszeczka w kształcie jaja, typowo wielkanocna i była ona za dwadzieścia dziewięć złotych, taki pluszowy materiał. Następnie zobaczcie, mamy takie piękne poszewki i ja już mam poszewki z Sinsaya i są naprawdę w spoko jakości. Ta akurat była za trzynaście złotych, więc uważam, że warto zainwestować w te poszewki, jeżeli chcecie sobie zrobić klimacik i oczywiście były też różne do wyboru. Te były ciut droższe, ale niestety nie zobaczyłam, jaką miały cenę. Zobaczcie na tą świetną osłonkę na doniczkę za jedyne piętnaście złotych. Uważam, że ona wprowadzi fajny klimat. Dostaniecie też kolorową gipsówkę w bukiecie i w Sinsayu jest ona dostępna za szesnaście złotych, więc wydaje mi się, że jest to spoko cena. Mnóstwo różnych zająców do postawienia i udekorowania domu w różnych cenach od pięćdziesięciu złotych. Wybór jest naprawdę dość spory. A te szczególnie wpadły mi w oko i były one za stówkę. No powiedzcie, czy one nie są przepiękne? A tutaj jeszcze większy wybór wiosennych poszewek i zobaczcie sobie, jest naprawdę szeroki wybór w spoko cenach, polecam sobie zobaczyć. No, czy ta z kwiatkami i z lawendą nie jest piękna? Ta za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, a ta za dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Ale wróćmy jeszcze do Wielkanocy i tutaj mamy też szeroki wybór no-, różnych naczyń wielkanocnych, na przykład taki talerzyk z zającem. Ja tutaj na przykład widzę jajka w majonezie, a kupicie go za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Jest też taki mniejszy zajączkowy talerzyk i ten akurat był za piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Dostaniecie też tam obrusy świąteczne, takie typowo wielkanocne. Co prawda były one sto procent z poliestru, no ale naprawdę ciekawe mają wzory. No i cena dwadzieścia pięć złotych za obrus, umówmy się, to jest naprawdę niewiele. Był też klasyczny biały z takimi żłobieniami jajkowymi i też kosztował dwadzieścia dziewięć złotych. I musiałam jeszcze Wam pokazać te łyżeczki z zajączkami, w ogóle zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Ale warto też zwrócić uwagę na solniczkę i pieprzniczkę typowo wielkanocną. No naprawdę jest w czym wybierać. Dajcie znać, co Wy byście kupili.